Jedna z uczestniczek szóstej edycji programu Rolnik szuka żony podzieliła się radosną nowiną. Agata, która rywalizowała o serce Adriana Berkowicza w programie, właśnie ogłosiła, że jest w ciąży i spodziewa się kolejnego dziecka. W opisie napisała: nasza ostatnia podróż we troje, pełna sentymentu i radości w oczekiwaniu na naszą nową pociechę. Dodatkowo ujawniła także płeć dziecka. Od ponad dziewięciu lat program zatytułowany Rolnik szuka żony dostarcza rozrywki i emocji. Aktualnie widzowie mogą cieszyć się już dziesiątą edycją. Uczestnicy programu Rolnik szuka żony budzą duże zainteresowanie widzów, którzy z niecierpliwością śledzą, jak potoczą się ich dalsze losy. Agata, jedna z bohaterek szóstej edycji tego programu, rywalizowała przed kamerami o serce Adriana Berkowicza. W końcu jednak miłości nie znalazła w ramach projektu. Rolnik wybrał Ilonę, ale okazało się, że ten jedyny czekał na nią poza programem. Obecnie Agata to szczęśliwa żona i mama. Mało tego, właśnie ogłosiła, że spodziewa się kolejnego dziecka. Zdradziła także jego płeć, zaś o tym, że urodziła córkę, poinformowała na Instagramie w lipcu zeszłego roku. Niedługo później na świecie pojawiła się Róża. Pierwszy miesiąc za nami. Miłość największa. Róża pisała wówczas. Kilka miesięcy temu, w czerwcu, Agata i jej partner, Łukasz, wzięli ślub. Uroczystość odbyła się w Stanach Zjednoczonych. Teraz, już jako małżeństwo, oczekują narodzin kolejnej pociechy. Wiadomo, że niebawem na świecie pojawi się chłopiec. Agata z programu Rolnik szuka żony pokazała zdjęcia wykonane podczas rodzinnej wycieczki nad morze. Przy okazji zaprezentowała będące już sporych rozmiarów ciążowe krągłości. Ostatnia podróż we troje, sentymentalnie, w oczekiwaniu napisała, dodając hashtag będzie syn. A wy lubicie Agatę z szóstej edycji programu Rolnik szuka żony? Dajcie znać.